Szanowni Państwo, w związku z tym, że nie mamy możliwości przeprowadzenia zajęć laboratoryjnych z przedmiotu towaroznawstwo materiałowe w systemie stacjonarnym, chciałabym Państwu zaprezentować kilka naszych ćwiczeń z zajęć laboratoryjnych w postaci filmów instruktażowych. Ten film będzie dotyczył wodorotlenków w cemencie portlandzkim, który dla Państwa za chwilę przeprowadzę. Krótkie wprowadzenie dotyczące, proszę Państwa, samego cementu portlandzkiego, jak również zawartości tych wodorotlenków przedstawimy sobie na zajęciach zdalnych. Aby przeprowadzić to doświadczenie, proszę Państwa, potrzebujemy próbkę cementu portlandzkiego. Potrzebujemy dwie kolby o pojemności 500 ml, kolejne dwie kolby z lejkami o pojemności 500 ml, biuretę, pipetę miarową na 25 cm3. Jeżeli chodzi o odczynniki, to czerwień krezolowa, czyli wskaźnik, który nam będzie niezbędny przy miareczkowaniu, oraz roztwór mianowany 0,1 molowy kwasu solnego. Ja wcześniej dla Państwa przygotowałam już próbki analityczne. Zważyłam cement portlandzki w ilości około 50 gram. Zalałam wodą destylowaną w ilości 25 cm3 i wytrząsałam próbki obie przez około 15 minut. Jedną próbkę odstawiam na czas jednej godziny, aby wodorotlenki miały czas, żeby się wytworzyć. Natomiast próbkę po 15-minutowym wytrząsaniu w tym momencie będę dla Państwa sączyć. Należy, proszę Państwa, przygotować dwa sączki karbowane. W tym celu musimy okrągłe sączki zgiąć na pół, następnie jeszcze raz na pół, odginamy rogi do zewnątrz i tworzy nam się lejek. Ten lejek następnie rozkładamy i składamy w taki sposób, aby utworzył się stożek. Mamy przygotowany jeden sączek karbowany, przygotowujemy następny, czyli na pół, jeszcze raz na pół, do zewnątrz, do zewnątrz. Bardzo często Państwu pokazywałam te sączki karbowane, mam nadzieję, że Wam to weszło w krew i jak się kiedyś spotkamy, to nie będziecie mieć problemu z przygotowaniem takiego sączka. Wkładamy do lejka. Teraz, proszę Państwa, będziemy sączyć naszą pierwszą próbkę analityczną w celu otrzymania przesączu, a następnie będziemy ją miareczkować mianowanym roztworem HCl w celu wyliczenia zawartości wodorotlenków.
Zaczyn cementowy, proszę Państwa, odznacza się silnie zasadowym pH. Odczyn ten nadaje wodorotlenek wapnia głównie, powstający w wyniku hydratacji krzemianów, a także wodorotlenki powstające w wyniku reakcji alkalicznych, związków alkalicznych zawartych w cemencie portlandzkim. Do takich związków głównie, proszę Państwa, należą tlenek sodu i tlenek potasu. Oczywiście chodzi o związki alkaliczne powstające z wodą. Zawartość rozpuszczalnych wodorotlenków w zaczynie cementowym można określić metodą przybliżoną za pomocą papierka uniwersalnego, właśnie w takim przesączu, co za chwilę poczynimy, jak również metodą acydymetryczną przez miareczkowanie zaczynu cementowego mianowanym roztworem kwasu solnego, który też za chwilę przygotujemy. W tym momencie musimy przesączyć pierwszą próbkę, aby otrzymać taką ilość przesączu, żeby zrobić dwie próbki równoległe przy miareczkowaniu acydymetrycznym. Ilości cementu portlandzkiego, który zważyłam w celu przygotowania próbki analitycznej, podam Państwu na zajęciach. Z tych ilości oraz z ilości kwasu solnego będą Państwo mogli wyliczyć stężenie rozpuszczalnych wodorotlenków w naszym cemencie portlandzkim. Tego przesączu potrzebujemy minimum 50 cm3, aby zrobić dwie próbki równoległe z kwasem solnym. Jak przesączy się, proszę Państwa, ta ilość roztworu, którą mamy w tym momencie w lejku, myślę sobie, że to wystarczy i będziemy mogli pobierać próbkę do analizy acydometrycznej. W tym celu przygotowuję sobie dwie kolbki, które będą nam potrzebne, pipetę miarową na 25 cm3 oraz gruszkę. Zanim to zrobimy, sprawdzimy sobie jeszcze pH paseczkiem uniwersalnym. Jak Państwo widzą, na opakowaniu paska mamy skalę barwną mówiącą o tym, jakie pH będzie miała nasza próbka. Skala, punkt 7 mówi nam o tym, że roztwór jest o pH obojętnym, pomiędzy 6 a 0 jest to pH kwaśne, pomiędzy 8 a 12 jest to pH zasadowe. W przypadku ilości naszych wodorotlenków pH powinno być pH zasadowym.
Potrzebujemy jeden paseczek, który jest koloru żółtego, na szkiełko zegarkowe. Myślę, że wystarczy nam naszego przesączu. Odkładam lejek. Następnie pobieram sobie próbkę przesączu na paseczek. Proszę zobaczyć. Zmieniło barwę, sprawdzamy ze skalą. pH 12. Sprawdzamy zawsze na świeżo, czyli bardzo silnie zasadowy roztwór. Teraz, proszę Państwa, będziemy przygotowywać dwie próbki analityczne do miareczkowania. Więc tak jak Państwu pokazywałam zawsze, gruszka odpowietrzamy literką A, gruszeczkę. Tutaj jest odpowietrznik. S-ką pobieramy, E wypuszczamy. Pipeta jest na 25 cm sześciennych. Rozpoczynam pobieranie. Oczywiście z meniskiem dolnym. I pamiętają Państwo, że czubek pipety musi dotykać kolby. Łatwo sobie można przygotować próbkę, ściągając gruszkę i roztwór bardzo szybko znajduje się w kolbce. Jedną próbkę mamy gotową. Odpowietrzamy gruszkę, nakładamy na pipetę i pobieramy 25 cm sześciennych przesączu. Dobrze. I do drugiej kolbki. Jest w porządku. Teraz, proszę Państwa, musimy do tego dolać 25 cm wody destylowanej, więc pobieram 25 cm sześciennych wody destylowanej cylindrem miarowym. Odmierzam 25 cm sześciennych, musisz to wyciąć. Do pierwszej próbki.
I do drugiej próbki. I aby reakcja barwna nam zaszła, musimy dodać wskaźnika czerwieni krezolowej. Tego wskaźnika, proszę Państwa, 2-3 kropelki. Proszę zobaczyć, następuje reakcja barwna. Piękny fioletowy roztwór. Jeszcze należy zamieszać, aby się ujednoliciło. I mamy dwie próbki przygotowane. W tym momencie, proszę Państwa, będę przygotowywać biuretę. Do biurety, która ma zamknięty zawór, wlewam 0,1 molowy HCl. Biureta ma objętość 50 ml. Jest 0. Dobrze. Mamy przygotowaną biuretkę. Opuszczam troszkę. I pierwszą próbkę będziemy miareczkować do momentu uzyskania zmiany zabarwienia na kolor przezroczysty bądź żółty. Na początku sobie ustalę wkraplanie kwasu w bardzo małej ilości, żeby nie przemiareczkować. Proszę zobaczyć, jak każda kropla powoduje rozjaśnienie naszego roztworu. Jak nie zamieszam, tworzy się taka smuga przezroczysta. To będzie dosłownie jedna kropelka, która spowoduje przemiareczkowanie i zmianę barwy. Uwaga.
I zakończyliśmy, proszę Państwa, miareczkowanie pierwszej próbki. Ilość kwasu, która nam zeszła, wynosi 2,6 ml kwasu solnego. Robimy drugą próbkę równoległą. Należy uzupełnić biuretę do zera. Mamy 0. Podstawiam kolbę i rozpoczynam miareczkowanie. I sprawdzamy, czy mamy podobny wynik. Wynik wynosi 2,5 ml, więc bardzo podobny wynik. Dwie próbki równoległe, różniące się 0,1 ml, więc zostały wykonane poprawnie. To jest, proszę Państwa, próbka dotycząca próbki, która została wytrząsana tylko 15 minut. W tym momencie zostaje nam jeszcze do przeprowadzenia analiza próbki, która powinna stać 60 minut. Proszę Państwa, druga próbka po 40 minutach od stania. Będę ją w tym momencie sączyć i przeprowadzę pomiar analogicznie do tego, co Państwu zaprezentowałam przed chwilą. Przelewam sobie roztwór przez sączek karbowany do drugiej kolby, aby się przesączyło. W tym czasie, jak się sączy, przygotuję sobie już dwie kolbki do miareczkowania. Przygotuję 25 cm3 wody destylowanej na każdą próbkę.
Biuretę wcześniej, proszę Państwa, uzupełniłam do zera. Z przesączu będziemy pobierać po 25 cm3 próbki i analogicznie oznaczać pH papierkiem wskaźnikowym. Mamy papierek przygotowany. Bagietka tylko tym razem drugim końcem. I czekamy, aż nasz roztwór się przesączy. Proszę Państwa, w czasie miareczkowania naszej próbki zachodzi reakcja zobojętniania. OH minus plus H plus daje nam H2O. Na podstawie objętości zużytego kwasu solnego 0,1-molowego, oczywiście o tym stężeniu, oblicza się liczbę moli kwasu, która jest równa liczbie moli grup wodorotlenowych obecnych w naszym roztworze, biorących udział w reakcji zobojętniania właśnie w trakcie miareczkowania. Więc znając liczbę moli grup wodorotlenowych odniesioną do objętości roztworu, jesteśmy w stanie policzyć stężenie molowe grup wodorotlenowych, a następnie pH roztworu, zgodnie z zasadami, które przedstawiałam Państwu na zajęciach z chemii na pierwszym roku. Mam nadzieję, że Państwo pamiętacie, a jak nie, to sobie przypomnimy na zajęciach zdalnych. Jeszcze odrobinę przesączu potrzebujemy. Powinno wystarczyć. Zamaczam bagietkę w przesączu na paseczek.
Proszę spojrzeć. Według mnie jest znowu między 11 a 12 pH, czyli troszkę nam zmalało. Przygotowuję sobie gruszkę, odpowietrzam i pobieram 25 cm3 przesączu do kolbek, w których już mamy taką samą ilość wody destylowanej. Pierwsza kolbka. I do drugiej kolbki również pobieram 25 cm. Dobrze. Uzupełniam teraz wskaźnikiem czerwienią krezolową i rozpoczynam miareczkowanie. Tak jak powiedziałam wcześniej, biureta jest uzupełniona do zera kwasem. I powolutku zaczynam wkraplać kwas.
Miareczkowanie, proszę Państwa, uczy cierpliwości i mamy koniec. Ilość kwasu, która nam zeszła, wynosi 2,4 ml. To jest pierwsza próbka. Uzupełniamy ponownie biuretę do zera. O, przelało się delikatnie. Opuszczę kwasu. Jeszcze troszeczkę. O, i mamy 0. I druga próbka równoległa. Zawsze, proszę Państwa, wykonujemy dwie próbki równoległe w każdej analizie, czy to produktów przemysłowych, czy produktów żywnościowych, aby sprawdzić nie tylko samą analizę odczynniki, ale również analityka, czy jest tak zwany powtarzalny. I oczywiście wynik uśredniamy wtedy. W niektórych laboratoriach badawczych takich prób, proszę Państwa, wykonuje się nawet 3, żeby tą drugą jeszcze sprawdzić tą trzecią i wtedy wyciągamy średnią z 3. Ale według polskich norm wystarczające są dwie próbki równoległe. To jest bardzo mała ilość kwasu, która nam zmieni to pH roztworu. I właśnie za moment się to stanie.
Właśnie w tym momencie nastąpiło przemiareczkowanie, chociaż jeszcze troszeczkę smuga fioletowego jest. I zakończyliśmy. Proszę Państwa, i wynik wynosi 2,4 ml kwasu przy drugiej próbce równoległej, w drugim powtórzeniu z próbki analitycznej, która stała 40 minut.